Halo, słucham.
Dzień dobry, babcia Kasi.
A kto to mówi? Dzień dobry.
Tu Jacek, jej chłopak. Kasia miała wypadek. Śmiertelnie potrąciła człowieka.
O Boże, i co teraz?
Teraz jest w więzieniu, ale potrzebuje pieniędzy. Dużo pieniędzy, żeby wyjść na wolność.
O matko, zrobię wszystko, żeby jej pomóc. Mam pięćdziesiąt tysięcy.
No to powinno wystarczyć. Proszę to zapakować w kopertę i wyrzucić w śmietniku w parku.
Ale czy moja Kasia będzie wolna? Halo, halo, słyszy mnie pan?
Tak, już ja tego dopilnuję. Łatwa kasa.
Każdego roku w wyniku przestępczych działań oszustów Lubuszanie tracą półtora miliona złotych. Nie daj się nabrać na te zmyślone historie. Nigdy nie przekazuj swoich pieniędzy.